Cześć wszystkim. Zobaczcie, zakupiłem takie Mitsubishi. E, z turem oczywiście. O, tak. I wymieniałem filtr paliwa i chciałem wam powiedzieć o tym. Nie będę wam pokazywał, że kupiłem, tak zaczep oczywiście sobie zrobiłem. Ładnie, bo nie było. E, ale mniejsza o to. Filtr paliwa wymieniłem. O ten tutaj. I nie odpalił, za chwilę zgasł i nie mogłem już później uruchomić. Się okazało, że tą śrubkę popuszcza się, że paliwo się pokazało. Zakręca, później tą obok odkręca. Tą się odkręca. O, tą pierwsze, później tą. Jak już się paliwo pokaże, zakręcamy jedną, jak i drugą. Później, później bierzemy, odkręcamy tutaj tą śrubkę i kręcimy, żeby paliwo wyleciało troszkę. Nawet jak się nie, nie pokaże, zakręcamy po chwili i wtedy jest odpowietrzony ciągnik typu Mitsubishi i Kubota. Tak to wygląda, bo nigdzie na internecie nie mogłem nagrać, znaleźć, jak to wygląda odpowietrzenie tego ciągnika, więc postanowiłem wam nagrać. Także jak widzicie, tak to działa. Tu i tamte dwie śrubki to jest całe odpowietrzenie tego ciągnika, także jakby ktoś nie mógł sobie poradzić, czy coś, jakieś pytania, to już teraz trochę rzeczy wiem na temat tego ciągnika, gdzie co się znajduje, bo remontowałem sobie sam. Także wiecie. Nie? Także jak coś, to możecie pisać, śmiało komentować, jak będę mógł, tak wam pomogę. Także serdecznie zachęcam i do zobaczenia na kolejnym gniocie, nie? Do zobaczenia, na razie.